W tym zadaniu musimy uprościć wyrażenie pierwiastek z x razy pierwiastek trzeciego stopnia z x razy pierwiastek szóstego stopnia z x. Żeby to zrobić, to najłatwiej będzie zamienić te pierwiastki na potęgi. Pierwiastek z x to jest inaczej x do potęgi jedna druga razy dalej. Pierwiastek trzeciego stopnia z x to x w potędze jedna trzecia, a pierwiastek szóstego stopnia z x to jest x w potędze jedna szósta. No i teraz, gdy mamy już iloczyn xów o różnych wykładnikach, to możemy wysumować te wykładniki, wymnożyć te potęgi i napisać, że to jest x o wykładniku równemu sumie tych wykładników, czyli jedna druga plus jedna trzecia plus jedna szósta. No i teraz, żeby to obliczyć, to wystarczy, że dodamy te ułamki. Musimy je oczywiście sprowadzić do wspólnego mianownika, którym będzie mianownik równy sześć, czyli trzy szóste plus dwie szóste plus jeszcze jedna szósta, to się równa x w potędze sześć szóstych, czyli to jest po prostu x w potędze pierwszej, czyli po prostu x. Zatem poprawną odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź A.